Może to jakoś przegadamy? W ogóle umiesz mówić? Ja się nie chcę bić! I tak po prawdzie może i wyglądasz przerażająco, ale nie wierzę, że ty chcesz się bić.
Na szczęście nie potrzebuję twojej zgody!
Nie wiem nawet, jak masz na imię.
No tak, i jestem Lee.
<laughs> Poważnie? Jesteś Lee, jak Lilka? Sama to wymyśliłaś? A taką masz punkową stylówkę. W ogóle nie pasuje. Hej, możemy to przegadać?
Nie! O! Au! Uderzyłeś mnie!
Bo próbujesz mnie pożreć!
Nie, pewnie bym tylko, no wiesz, mocno cię ugryzła i poraziła prądem.
O, jasne, to co innego. Nie będę uciekał.
Czekaj, co, naprawdę? No nie wytrzymam. Czy ty znowu ze mnie drwisz?
Wybacz, inaczej nie umiem. Taką mam naturę.
Chcemy tylko odzyskać to, co nasze!
Ała, jesteś zbyt tajemnicza.
Au! Zostaw go w spokoju!
O hej, dzięki! Au!
Hej! Dajcie nam stąd wyjść, dziwadła!
Jazda stąd! O! Wszyscy tu jesteście w zmowie! Próbujecie nas powstrzymać!
Uwięził potwora z dala od wody! Jest zdeelektryzowany!
I co? Udało mi się?
Ocaliłeś kota.
Ocaliłeś nas wszystkich.
Tak! Jednak mi się udało! Widzieliście, jaki spontan? Improwizator zawsze wygra! Ale lepiej będzie, jak stąd wyjdziemy.